Wiesław Włodarski, niedoszły ksiądz, który wskrzesił Frugo. Wiesław Włodarski to właściciel koncernu Foodcare, posiadającego między innymi marki Gelwe, Frugo i Black. Z majątkiem szacowanym na pięćset trzydzieści milionów złotych zajmuje pięćdziesiąte siódme miejsce na liście najbogatszych Polaków magazynu Forbes i jest chyba jedynym milionerem, który pierwsze pieniądze zarabiał jako ministrant. Urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Pochodzi z Alwerni. Jego babcia chciała, żeby poszedł do seminarium. Namówiła go, żeby został ministrantem. Ponieważ początkowo był oporny, płaciła mu pięćdziesiąt złotych za mszę. Włodarski dorabiał także w lodziarni rodziców kolegi w Zakopanem. Widząc długie kolejki, postanowił kupić maszynę i otworzyć własną budkę z lodami w rodzinnej miejscowości. Biznes szybko się rozkręcił, a babcine marzenia legły w gruzach. Gdy Włodarski przeczytał w gazecie o technologii produkcji szkolnych gumek do ścierania, zdecydował się spróbować sił i w tej branży. Jego pachnące gumki były hitem do czasu, gdy zakazano dodawania do nich aromatów spożywczych, bo dzieci chciały je jeść. Na pomysł, co zrobić ze sporym zapasem aromatów, wpadł dzięki babci. Chciała ona przygotować galaretki, ale nie miała wszystkich składników. Aromaty wnuczka rozwiązały jej problem. Tak Włodarski wszedł w produkcję galaretek, a ponieważ produkty o obco brzmiących nazwach lepiej się sprzedawały, nazwał je Gelwe, od napisu gelatin na workach z żelatyną oraz pierwszych liter imion, jego własnego oraz jego ówczesnej żony. Po upadku P R L-u rozpoczął ekspansję zagraniczną i podbój innych segmentów rynku, oferując między innymi budynie, polewy czy ciasta w proszku. Zainspirowany odkrytym za granicą Red Bullem, wprowadził też na rynek napój energetyczny Tiger. Gdy skonfliktował się z Dariuszem Michalczewskim w kwestii nazwy, stworzył nowy napój, Black, firmowany przez Mike'a Tysona. Ale największą sławę przyniosło Włodarskiemu przywrócenie na rynek marki Frugo. Eksperci mu ten ruch odradzali, ale on postanowił zapytać piętnaście młodych osób na ulicy, czy kupiłyby Frugo, gdyby mogli. Gdy wszyscy odpowiedzieli tak, zdecydował się przejąć markę. Zapłacił jej właścicielowi milion euro, ale inwestycja zwróciła się po dwóch tygodniach. Włodarski w biznesie często polega na swoim przeczuciu. Jest zdania, że fakultety nie gwarantują sukcesu, a studia zabierają okres, w którym jest się najbardziej energicznym. Przekonuje też, że głównie interesują go nowe wyzwania, a nie pieniądze. Ponoć nawet nie wie, ile ma na koncie.